Siemano, siemano i z tej strony Mexicano, wykrzyczany, rozkrzyczany, trochę po rzadkiemu, trochę po ciężkiemu, po twardemu, ale jakoś idziemy dalej do przodu. Witam was serdecznie w Dead Space, nie remake, tylko w oryginalnej wersji. Mamy naszą oto postać i słuchajcie, ja zawsze nagrywam, jak nagrywam wam odcinki, to walę je hurtowo, więc dzisiaj już się trochę zdążyłem pobać, ale to nie znaczy, że bać się dalej nie będziemy. Dobra. Ja bym bardzo chciał. Jak to szybko jeździ. Tędy nie jeździliśmy jeszcze. Co za kolejka. Szał ciał. Kurna. Jest. Trafiony, zatopiony. Kurna, zrobiłem to odruchowo. Przeciąłem go w pół. Gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Tędy mamy iść. Co za fajna... Widzieliście go? Przeciąłem go w pół. Co za frajda kolejkowa. Tu jeszcze nas nie było. Kurna, sprawdźmy coś. Albo nie sprawdzajmy lepiej.
Communications array offline.
Cel nieaktywny.
A service technician has been notified.
Co mnie to kurna...
That comms array is in bad shape. We need at least 6 working dishes for a strong enough signal. Make sure they're aligned symmetrically so there are no power gaps.
Symetrycznie? Jak to... No Jezus, następna zagadka i to na samym początku gry? Jakie? Symetrycznie? Muszę wygooglować, co znaczy symetrycznie, bo nie zawsze się, słuchajcie, pamięta słowo symetrycznie. Ale będzie, kurde, ale będzie śmiech ze mnie, kurna. On nie wie, co to symetrycznie. Dobra, zapiszmy grę symetrycznie, nie będę musiał tutaj wracać. Na dwójeczce. Na dwójeczkę, tak jak zawsze. Tak jak zawsze z rana, większość z was po kawce, na dwójeczkę. I co ja mam teraz zrobić tutaj staza? Dobra, a to zacznijmy, kurna, to kręcić tymi pierdołami. Wyłączony talerz komunikacyjny. No to idźmy dalej. Tam mamy iść, a tu co mamy? Schemat. No dobra. Schemat podniesiemy. Zrobimy to symetrycznie. O. Tak, już jak tupniesz, to mały zestaw medyczny. Pięknie. I teraz go sobie użyjemy. Oczywiście.
Podbudujemy swoje żyćko i idziemy dalej. A ja mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, bo nie wiem, czy mówiłem do końca, czy się do końca wypowiedziałem, to zazwyczaj jak gram, to nagrywam wam od razu kilka. No i dalej stelaże linowe, popieprzyło. Nagrywam wam od razu po kilka odcinków w jeden dzień. Wy oczywiście... <laughs> No, stelaże linowe, no dobra, trzep się. Wy oczywiście potem oglądacie te odcinki codziennie po jednym, jak nie z Far Cry'a albo z Dead Space'a. Ja natomiast jak ogrywam, to słuchajcie, jadę hurtowo, bo jaki by był sens grać 20 minut w grę? O, myślałem, że coś się tu rusza. Otwieraj drzwi. Mexicano TV wchodzi. To otwieraj czy drzwi. Jest energia plazmowa, nareszcie, kurna. A, to my tu,
Entering zero gravity.
Zero grawitacji, więc znowu się za...
Exiting zero gravity.
Już ja widzę jednego kolegę. Patrzcie, jak nie mogę trafić. Czajcie bazę?
Entering zero gravity.
He, skubany, no!
Exiting zero gravity.
Ale kurna ściera. No wyłaź, cwaniaczku. Ja wiem, że ty jesteś i ty wiesz, że jestem ja. Kurna, taka muza, jakby to ich było co najmniej z 20.
Entering zero gravity.
O cholera, nie mogę się cofnąć. Zamknęły się drzwi. Ja wiem, że ty się tu pałętasz. Co za muza, to... Ta muza bardziej przeraża, kurde, powiem wam. Dzida! A on za mną. O, są trzy. Dobra. Reload. Są trzy, to wiemy, że są trzy. Znowu ciary mnie przychodzą, bo nie wiem, gdzie one są. Tu jest jeden, dobra. Kurna, z tym bieganiem nie kiepsko. Kiepsko jest z tym bieganiem. Od trzech ciężko uciec.
Dobra, dobra, dzida. Reload. Szybciej, Izak, szybciej, bo się ostram przez ciebie. Jeszcze są dwa. Dobra, mamy to! Aż się kurde usunąłem z krzesłem, kurna Romano. Człowiek tak przeżywa. Jest energia plazmowa, jest energia plazmowa. Jupi! Co my mamy tutaj z tym zrobić? Niech ktoś mi kurna powie. Bo ja osobiście to nie mam zielonego pojęcia. Coś mam symetrycznie, ale co tu ma symetrycznego? O co tu chodzi? Znowu zagadka i znowu ja... Matko z ojcem. Dobra. Gdzie mamy iść? Na razie tu, dobra. Dalej. Czyli tam. Tu mamy iść. No tu mamy iść. I co my mamy zrobić? I ja tu, no i wybaczcie, ale ja po prostu nie wiem najzwyczajniej w świecie. Co ja niby mam obracać i czym? To na pewno nie... Co ja mam obracać? Co ja mam obracać? To mam obracać? Nie. No kurczę, czy nie mogło być tu symetrycznie? Ale no co ja tu mam symetrycznego zrobić? A, może to... No nie, no to nie działa. O co chodzi? Niech ktoś mi powie. Bo ja jestem zielony. Nic się nie wydarzyło. Co mam zrobić? No za Chiny nie wiem. Nic tu się nie dzieje. O! Kurna! Gdzie ty poleciałeś? Zostań!
To jest kurna. To jest... What the fuck? Gdzie to lata? Gdzie ja mam to wsadzić? Może w miejsce tego? Nie mogę tego wyjąć. Widzieliście to? A to wyjąłem. To jak to wyjąłem, to po co ja to wyjąłem w ogóle? Niech ktoś mi powie. O, wyjąłem to. Może to muszę wsadzić tam. Ale jak ja mam to tam wsadzić? Niech ktoś mi powie. Pojęcia nie mam zielonego, co ja tu kurna robię z tym. Coś nie pasuje? O! Zadziałało. Czyli musimy znaleźć jeszcze jeden dobry i wsadzić na miejsce niedobrego. Tak wychodzi na to. A to może odsuńmy sobie. Na bok. No ja nie mogę. No to chyba o to chodzi, nie? Jest połączenie między tymi. Teraz tego trzeba zdjąć. Ależ to są rozkminy, słuchajcie, kurna, po co? Tego nie mogę zdjąć w ogóle. Nie mogę go wyjąć. Dlaczego nie mogę go wyjąć? Czy może mi ktoś powiedzieć, dlaczego nie mogę tego wyjąć? Jak nie będę mógł tego wyjąć, to nie będę mógł tego włożyć. A tego mogę wyjąć? Tego udało się wyjąć. O ty w mordę. Proszę stać tu i się nie ruszać.
Dobra. Został się jeden. Dwa. Jeden. Ten, którego nie mogę wyjąć. Jak ja mam go wyjąć? Proszę mnie, nie. O matko, dalej nie mógł być już. 100 kilometrów stąd. Problem w tym, że ja nie mogę tego wyjąć w ogóle. To jak ja mam to? Nie chcę się ruszyć. Jest to dla mnie zagadka. Mamy dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba że te ogniwa mają siedzieć na drugich pozycjach. Nie? Czyli tu. Czyli tu. A sprawdźmy, czy tu wyjmę. Dobra, wyjąłem. Wszystko powyjmuję <laughs> zaraz, kurna. Zaraz, słuchajcie, wszystko powyciągam i nic nie wsadzę. Jakkolwiek by to zabrzmiało. Dobra, spróbujmy właśnie tak. Skoro jest 6 ogniw, no to spróbujmy może w ten sposób. Nie? Może po tym większym obwodzie to trzeba przewalić, nie? Zaraz się okaże. Powiem wam, że dla mnie jest to trochę zagadka. Dobra, mamy to. Tego weźmiemy. No ale kurna, ty mi tu wejdź. Dobra. Jak to wygląda? Jak wygląda sytuacja? Tak sytuacja wygląda, że nic nie widzę. Ale może to faktycznie ma być po tym większym obwodzie. Zaraz się okaże, słuchajcie.
Czy coś tu jeszcze zadziałało? Czy coś się zadziało? Nie widzę tej planszy. Gdzie ta plansza jest? No pewnie tak jest zrobione, że kurna, że tej planszy nie widzę. Dobra, chodźmy tam. Kurna, te rozkminy jeszcze, cholera. O, widzicie, tutaj z dwójki wszystko się wyjmuje. Z drugiego ogniwa, więc podejrzewam. O, ty w mordę! Nie mogę tego wyjąć. Z kolei tego nie mogę wyjąć teraz. What the fuck? No to ja nie wiem. To ja nie wiem, jak to połączyć. Gdzie ta moja tablica rozdzielcza? No i będę musiał zasięgnąć porady z gameplaya, bo nie wiem, jak to. Jak to niby ja mam połączyć? Tego mogę zabrać. Dobra. No i dobra. Nie mogę tych dwóch wyjąć. O tych. Tego nie mogę wyjąć. O, udało się. Dobra, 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 dobra nasza. To i może tego się uda. Yes! Bingo, dobra. To walimy po wodzie. Czy to coś da? Bo nawet nie wiem, powiem wam. Tu wsadzimy tego, gdzieś tu. Gdzie to miejsce? Tu. Dobra. Kurna, brakuje jeszcze jednego. Brakuje jeszcze jednego. I tam gdzieś my go zostawiliśmy, czy nie? Kurna, właśnie. Porozbierałem to, kurna, cholera jasna, i teraz nie wiem to gdzie jest. Dobra, mamy to. Jest, mamy go. Dobra, i on musi siedzieć tam.
Ups. Kurna, nie lataj tak. Cię będę musiał gonić. Oj, nie sięgam. Dobra, może stamtąd sięgniemy. Jaki skok w przestworza. No jeżeli to nie będzie to, to ja nie wiem, co to będzie. Kurna. Gdzie jest to siedzisko? Tu nie. Tu też nie? No to jest tu, dałbym. Kurna, no pewnie nie, to jest, słuchajcie, za światełkiem. No to tu. To tutaj powinno. Nie chcę wejść. A dlaczego? Jest!
Communications array realigned.
O matko z ojcem.
Messages can now be received.
No to teraz się będzie działo.
That's it. It's working. Get back to communications and use the control panel to send our coordinates to the Valor.
Gdzie? Jak ja nie wiem, gdzie ja jestem, kobieto. Zaraz tu się zleci całe towarzystwo. A ty mi mówisz, żebym gdzieś wracał. Chyba tam, nie? Jak? Jak ja mam tu wrócić? Jest. No, kurna, jest. I już myślałem, 20 minut, słuchajcie, 20 minut to ustawiałem prawie. Idziemy, idziemy.
Exiting zero gravity.
No to teraz się przygotuj, bo tutaj cię wolno nie puszczą na pewno. Zwierzaczki, zwierzaczki. Z naszej paczki. Co tutaj jest? Stelaże linowe. Walić to. Wow. No to tu się też będzie działo, coś czuję. Zaraz jakieś dziadostwo wyskoczy mi na łeb. Staza. Nie mogę załadować ponownie? A dobra, jest, działa. No to słuchajcie, uwaga, odpalamy. Odpalamy. Dobra, zrobimy sobie save'a i odpalamy maszynę. Za dużo było roboty, żeby to teraz schrzanić.
I uwaga, oto meksykańskie dzieło. Zielone kropeczki. Ui, zielone kropeczki. To dalej to już nie będę rymował, bo odpalamy. Jo, kurna, widzieliście takie?
This is USM Valor, widecasting on all frequencies to USG Ishimura in response to your SOS.
Będzie dym, będzie dym.
We've picked up your escape pod number 47 and are en route to your position.
Będzie dym.
This message will repeat every 30 seconds until you respond.
Tylko z której strony będzie dym?
What? Isn't that the escape pod Hammond jettisoned? One of those things was on board.
Oj, chyba wystrzelili znowu, tak jak w Alienie.
No. No, this isn't going to happen.
Aliena razem.
USM Valor. Come in, Valor.
No i on ich powybija.
Our signal isn't strong enough. I'm going to open the blast doors to boost the signal.
Co ty odpieprzysz, baba?
Error. Blast door blockage detected. Please contact a repair technician.
No to już wiemy, co nasz wspaniały...
Shit! Isaac! There's something big on the hull of the ship, directly above the comms array.
Coś wielkiego?
Something organic. I don't know what it is, and I don't care.
No to ja już to wyobrażam.
We have to get the doors open to transmit to the Valor. You should have a clear shot from ADS Cannon 48. Get to the cannon and blow it out into space.
O, w mordę, znowu będzie strzelanie? Dodano cel. No dobra, idziemy. No to już rozumiem, że będziemy znowu napierniczać. Jo, jupi, słuchajcie, znowu będziemy jechać. Nie ma jak przejażdżka tą maszyną. Fuck! A jak się rozpędzi, to kurna... Kurna, czuję się jak ten. Nic nie ma. Przeładuj. Nic tam nie zwisa teraz. A teraz coś widziałem. Dobra. Mamy jeden węzeł, możemy się wiązać. Kurna, już ja słyszę tą muzykę. A jak? Już słuchajcie, jak słyszę tą muzykę, to wiem, że coś będzie lazło. To jest po prostu... Co, jak to, skąd, co to, jak to? Se tak przylazło i co tak kurna tu chodzi? Co? Jest warsztat, więc dalej się warsztatujemy i od razu sejwujemy, nie ma co tam gadać. Jest 24 minuty. I co? Robimy pistolet linowy i co? Szerokość? Ło, to już on będzie bardzo szeroki.
Dobra. Będzie jeszcze szerszy. Pistolet linowy. Cokolwiek miałoby to znaczyć, nie? Liniowy, no i dobra. Oczywiście safe jakby, żeby być bezpiecznym, żeby nie robić tego po 50 razy tego samego zadania. Wolimy robić to tak. No i cóż, idziemy dalej. Szerokość pistoleta linowego. Wow, teraz jest tak szeroko. Nie chcemy, nie chcemy, wypadł. No to idziemy dalej. Za chwilę będzie koniec odcinka. Pistolet linowy coraz szerszy się robi. Tutaj nas prowadzi. A my tutaj nic nie zostawiliśmy ciekawego. Nic chyba, nie? No to idziemy do działa. Działać? No działa. Jest winda. Nas nie dogoniec! Coś za cicho w tej windzie. I ta niepewność. Jedziesz i nie wiesz dokąd. Dobra, idziemy dalej. Jakieś robactwo. Na razie cisza. Co to za syki? A, się potwierało. No i czy stelaże linowe? Oczywiście. Jest! Jest kasiora. No bierzem, kurna, jak nic nam nie daje oprócz tego. Stelaże linowe, kurna. Kasiora. Ile mam tych stelaży linowych? Dobra, można brać. Bo zaraz bez amunicji będziemy chodzić, słuchajcie, a tego chyba nie chcemy. Tędy mamy iść. Czy damy radę? Chyba będzie zaraz ogień. O, mamy kurna węzły komunikacyjne. Dobra, mamy save'a. Sorry, że ja tak się sejwuję, ale to mówię, nie chcę potem powtarzać, cofać się do tyłu w razie jakiejś porażki, więc lepiej się zapisać i zaczynać od tego miejsca niż od innego. No i chyba walkę zostawimy sobie już na następny odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i to tyle z mojej strony. Zapraszam na następny odcinek. Będziemy na pewno strzelać.